Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w 30. odcinku mojej serii z gry RollerCoaster Tycoon 3. Ostatnio mieliście okazję oglądać filmik, w którym robiłem ostatnią finałową misję z podstawki. Dzisiaj rozpoczynamy już dodatek, który oczywiście nosi nazwę Wodne Szaleństwo. Od tego właśnie dodatku sobie zaczniemy, jest też dodatek Dzikie Jazdy. Dobra, już jest wszystko elegancko tutaj utworzone. Jak widzicie, mamy tutaj, no aż, może nie aż, tylko właściwie 9 scenariuszy. Rozpoczniemy sobie standardowo od tego pierwszego. Okej, rozpoczynamy. No i słuchajcie, ten dodateczek troszeczkę będzie się różnił oczywiście od podstawki, no ale zbyt wielu nowinek to tutaj nie ma. Oczywiście scenariusze są nowe, to przede wszystkim myślę, że jest ciekawe. No ale właściwie rzeczy, które są w tym dodatku, były już dostępne wcześniej. Czyli mowa tutaj o basenach, o atrakcjach wodnych, głównie o takich rzeczach, plus tam jeszcze jakaś sceneria dochodzi. Coś tam też z menu zostało zmienione w tym dodatku. Szczerze mówiąc, ja nie wiem dokładnie, jak to <laughs> wyglądało. Co prawda są tutaj takie ikoneczki, które mówią nam o tym, co było, co jest właśnie tą zawartością dodatkową, a co nie. No ale nie wiem w 100% jak to, <laughs> powiem wam szczerze, wyglądało, bo od zawsze tak naprawdę grałem w tę złotą edycję, która jest właśnie dostępna od razu z tymi dodatkami. Tak więc słuchajcie, no, mam nadzieję, że tutaj też naprawdę będzie sporo ciekawych scenariuszy. Przyznam się szczerze, że nie wiem, czy dodatek ukończyłem kiedykolwiek, więc też myślę, że to będzie dla mnie ciekawa rozgrywka. No a pierwsza rozgrywka nosi nazwę Zatoka Kapitana Blackhearta. Dobra, o co tutaj nam chodzi? Dobra, oczywiście jakaś historyjka. Skrzynia srebra i tak dalej, no ale dobra. Na asystenta potrzebujemy 300 gości w parku. 20 gości musi korzystać z basenów. Następnie 450 gości w parku i seteczka musi korzystać z basenów. No dobra, tutaj widzę, że nic mi się nie zmienia. Po prostu muszę dbać o gości w parku, muszę dbać o baseny, a na koniec jeszcze ocena parku musi być dosyć wysoka. Coś czuję, że tutaj mam dużo kasy na start, tak też jest, nie ma żadnej pożyczki, 10 tysięcy dolców od razu. No ładnie, też opłatę za wstęp można od razu ustawić, ale ja chyba nie będę tego teraz robił, wam powiem. No dobra, tak więc no, <laughs> po prostu porobimy baseny dzisiaj. Myślę, że to naprawdę nie powinien być wielki kłopot, żeby uzyskać to 150, liczbę tych 150 gości. Gorzej może być z oceną, ale wiadomo, to jest kwestia czasu. To jest pierwszy scenariusz, on nie może być trudny. Dobra, jak to w ogóle wygląda? Chcę się zapoznać. Jak to się nam prezentuje tutaj? <laughs> Jakaś taka dziwna lokacja, dosyć mała, trzeba przyznać.
Dobra, tutaj sporo też widzicie tej scenerii jest, jakaś tutaj piracka sceneria. Dobra, ale mnie oczywiście bardziej interesuje to, jakie mamy atrakcje. Mamy Disco 1, Krętacz też jest, Podniebny Jeździec. No czyli tutaj rollercoasterów kompletnie nie ma, no bo też raczej te scenariusze będą wymagały od nas czegoś innego. A tym razem już nie będziemy się bawili tak chyba ostro w te rollercoastery, aczkolwiek wiadomo, że one... Aha, jest jeden rollercoaster, co ja też mówię. No ale ogólnie aż takiej dużej ilości na pewno tutaj nie będzie. Dobra, to jest oczywiście rollercoasterek, możemy sobie zobaczyć, jak to działa. No ale widzicie, to jest coś innego. To nie jest taki typowy rollercoaster, powiedzmy sobie szczerze. Dobra. Tak to właśnie tutaj wygląda, że mieliśmy, zdaje się, pojedyncze, tak jest, pojedyncze tutaj osóbki w naszym sztabie. W naszym personelu mamy jednego mechanika, mamy jednego dozorcę, dobra. Na razie myślę, że wystarczy. Na razie myślę, że wystarczy naprawdę. Jeden mechanik jeszcze myślę, że powinien tutaj zdać egzamin. A w razie czego, bo jednak mamy aż 3 atrakcje w tej chwili. Także ten jeden mechanik mógłby po prostu nam nie wystarczyć. Co to jest? Co to jest? Aha, jakaś widzicie, kolejny element scenerii. No dobra, słuchajcie, to bierzemy się za basen oczywiście. To jest tutaj kluczowa sprawa. I teraz jakby to rozmieścić? Jakby to tak cwanie rozmieścić? Żeby jednak zająć tutaj troszeczkę tego terenu. Myślę, że to będzie dobre miejsce. Tutaj go gdzieś wciśniemy. Dobra. Oj, oj. Jakbym usuwał ten teren, gdzieś go wyrównywał, to troszeczkę mi się wykosztował. Dobra. No, chyba tak wystarczy. Myślę, że kasy <laughs> możemy troszeczkę zmarnować na to. Kurde, oczywiście musiało się zrobić tutaj. O, pięknie. Dobra. Mamy to. Pokaz miksowania. Kurde, czy w to się bawić w ogóle? Tylko kasę będą ściągali ze mnie. Każdy pokaz jednak tam swoje kosztuje. Dobra, niech sobie będzie. Zajmiemy się teraz tym basenem. Myślę, że to mimo wszystko będzie chwila, moment i już tutaj nam się wszystko zaraz wyjaśni. Dobra, troszeczkę źle tutaj dojścia porobiłem. Czy to mogę usunąć? Mogę usunąć. No to usuwamy. I zrobimy sobie dojście od tej strony, takie piękne. No już tutaj rujnuję wszystko. Dobra. Pięknie. Dobra, i tutaj zrobimy, myślę, taką alejkę doprowadzającą. I myślę, że z dwie przebieralnie powinny nam bezproblemowo wystarczyć. Dobra.
O, tutaj dojście tylko. No i otwieramy nasz biznes. No, kasy widzę sporo. <laughs> Kurde, no ilu gości mam teraz, to ja nie wiem, no masakrycznie dużo ich jest na starcie. Trochę mnie to zaskoczyło, powiem wam szczerze. Więc, ajajaj. To jest oczywiście przewidziane dla każdego scenariusza osobno. Ta trudność zdobywania gości. Też, no w ogóle tutaj wiadomo, wszystko jest tak naprawdę ustalone dla każdego scenariusza nieco inaczej. Od, nie wiem, pieniędzy w portfelu po jakieś takie drobniejsze nawet kwestie. To jest naprawdę bardzo fajne, każdy scenariusz dzięki temu jest inny. Dobra, no i pewnie już zaraz uzyskamy, no już uzyskaliśmy 20 gości. Gości w parku w ilości 300 też mamy, no ale oczywiście to musi się utrzymać przez 2 miesiące. Dobra. Menedżer też, myślę, błyskawicznie tutaj nam wpadnie. Z tymi 600, z tą ilością 600 gości może być malutki problem, chociaż no już mamy ich, no dobra. Myślę, że naprawdę będzie szybciutki scenariusz, że <laughs> uda się go zrobić raz, dwa. Tylko zerknę, jak tutaj cenowo to wygląda. A w tej chwili cena jest tutaj bardzo niska, więc tutaj za te baseny troszeczkę więcej policzymy jednak. Dobra, ładnie, elegancko. Tutaj widzicie, automatycznie, gdy zwiększymy cenę wstępu w jednej przebieralni, w danym kompleksie, no to inna przebieralnia tego kompleksu też będzie ściągała takie same pieniądze. To jest na pewno bardzo dobre, takie też usprawnienie, nie trzeba milion razy klikać. Pięknie, ukończony poziom asystent, wygrałem małą sumkę pieniędzy, no chyba milion to był. A teraz oczywiście czekamy też na ten drugi jakby poziomik. Jeszcze miesiąc chyba będziemy musieli poczekać. Goście póki co są, pięknie. Mam nadzieję, że nie zaczną jakoś błyskawicznie tutaj spadać, jak będę na takiej szybkości grał. No nie, no nie powinno się to wydarzyć. A tutaj sobie obczaję tylko, jaką tutaj cenę mógłbym dać. W tej chwili to akurat jest zepsute, jak chciałem sprawdzić. No ale to nic, to nic, to sekundkę potrwa i zaraz to ogarniemy. Dobra. 2,40. Podniebny jeździ za długie kolejki. Jak to wygląda? No faktycznie widzę, że ludzie chcą z tego skorzystać. Może jakoś uda nam się usprawnić to. A może, nie wiem, tarcie zmniejszy, coś takiego. Zobaczymy, co tam jest do zmienienia tak naprawdę. Dobra. No co to tak długo się tutaj odbywa wszystko? Dobra, zobaczmy, czy ludzie chcą płacić, czy nie chcą. No ja nie widzę, żeby się ktoś cofał, więc chyba spoko. Więc chyba możemy jeszcze sobie ustawić wyższą kwotę tutaj.
Kurde, no tutaj ta liczba gości widzę, że dojechała do tych 631, no i tak stoi, no ale poniekąd to jest dobre. O, i właśnie, tutaj widzicie, mamy wyzwania, <laughs> bez przesady. Mamy wyzwania, nie musimy się wcale na nie zgadzać. Tutaj widzicie, chodzi o Kebab Gate. Dobra, niedawna afera Kebab Gate doprowadziła do bankructwa znanej sieci fast foodów, co pozostawiło twojego dostawcę kebabów z pełnym magazynem. Uda ci się sprzedać 100 kebabów w 2 miesiące? Zyskasz tym samym dużą premię finansową. Słuchajcie, przesuniemy to. Ja teraz nie chcę się tym zajmować, <laughs> zajmujemy się innymi tutaj pierdołami. Najwyżej sobie zaraz z tego skorzystamy. No spoko, spoko rzeczy. Można dużo zyskać, ale też no, trochę stracić jednak. Dobra. Ojej, za wysoka, za wysoka cena. Zostaniemy przy 4 dolcach, to jest chyba dobra, adekwatna do tej usługi kwota. Dobra. No, gości w parku mam cały czas tych 450, ale chyba to się nalicza jakby za każdym razem od nowa, tak więc dlatego się to jakby nie zaakceptowało. No dobra, to nic, myślę, że to nie będzie żaden problem. Kurde, no zawsze jak chcę akurat zwiększyć cenę, to muszą elegancko tutaj musi mi się tutaj zepsuć ta atrakcja, no nic nie zrobimy. Otrzymać grzywnę najmniejsza niezawodność. No widzicie, widzicie. Dwóch mechaników to jednak jest chyba za mało. Tutaj scenariusz dali nam taki z tą niezawodnością, no dosyć dużo, z tą zawodnością dużą jakby tak można powiedzieć. Bardzo dużo nam się może tych atrakcji po prostu psuć. Jest duża szansa, że nam się coś spsuje. A, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Aha, jeden raz przesunąć wyzwanie. 70 dni. A zaakceptujmy. Dobra, niech sobie będzie. Tak więc musimy postawić te maurytańskie kebaby. A, sprawdzimy, jak tutaj się <laughs> spiszemy. Szczerze powiem, że od bardzo dawna w ogóle się w to nie bawiłem. W podstawce chyba nawet nie możemy dostać wyzwania. To jest chyba nowość, o ile dobrze wiem. Dobra. Zerknijmy tylko, jak to wygląda, ilu tutaj mamy tych gości. Tylko teraz, kurczę, gdzie ja tutaj sprawdzę te wyzwania? Tu są wyzwania, okej. Możemy tutaj sobie bardzo łatwo sprawdzić, ile tych kebabów zakupiono i wydaje mi się, że to nam wystarczy. Mamy tylu gości, że chyba sprzedamy te 100 kebabów. Chyba damy radę, dobra. Ukończyłem poziom menedżer, ok, to było pewne, to było jasne, zwiększono mi maksymalną pożyczkę, z której i tak nie skorzystam, no ale to nic. Zajmę się jeszcze teraz oczywiście tym, czym chciałem się już od dawna zająć. No ten odcinek chyba zleci na ustawianiu cen i właściwie na tym, tylko na tym będzie polegał, coś czuję, bo gra się wygrywa sama, jak widzicie tutaj. Nie ma tutaj raczej wielkich problemów z tą rozgrywką.
Za drogo, za drogo? Nie. Chodziło o deszcz. Dobra, już zostawmy, słuchajcie. Pieniądze tutaj raczej mi wielkiej roli nie będą grały, bo muszę... Co zrobić w sumie? Ocenę parku mieć wysoką. Ocena parku jest, wszystko właściwie się w tej chwili zgadza. Zatem to nie jest problem jakiś większy. Mauretańskie kebaby. Czy zdążymy? Zdążymy chyba, nie będzie tutaj z tym problemów. A w razie czego będziemy kontrolowali. Dobra, ja tutaj sobie włączę to okienko, przesuniemy je. O, tutaj. No i pięknie. I myślę, że i tak się uda. Ile osób teraz korzysta z tego kompleksu? 116. To za mało, to za mało. Tak więc będziemy musieli troszeczkę tutaj może zmniejszyć tę cenę. No ale to też jest prosta sprawa. Tak naprawdę nawet może nie musiał zmniejszyć ceny. Mógłbym dać darmowe bileciki, no i też takie rzeczy można w banalny sposób naprawdę zrobić. Dobra, zaraz tutaj już elegancko nam się wyzwanie zrobi. Pięknie. Nagroda. Jaka nagroda? Oj, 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 ale dużo, naprawdę <laughs> tyle nie wiedziałem, że dostanę. 5 tysiaków to naprawdę jest niezła kwota. Dobra. <laughs> Ale co ja z nią zrobię, to nie wiem. Jest nieźle, jest nieźle, naprawdę. No kurde, no liczyłem na coś trudniejszego, wam powiem, że jednak ten scenariusz nie będzie taki mega łatwy. Jednak dodatek no, jest przeznaczony dla ludzi, którzy już grali, więc no nie wiem, czy ma sens faktycznie wstawianie takich dosyć łatwych tutaj potyczek. Dobra, jeszcze jedną tutaj rzecz postawimy, bo mi tutaj gadają, że ludzie są głodni, no to jednak też wpływa na ocenę parku. Nie chcę, żeby z tym był problem. Teraz już zainwestujmy może w tych dozorców. Ludzi jest sporo, więc oni bardzo szybko mogą nam nasyfić. Dobra, pięknie. Dozorcę wstawiłem? Tak, <laughs> dobra, już myślałem, że mechaników zatrudniłem, bo jacyś tacy goście w niebieskim. No ale tak to tutaj właśnie w rollercoasterze wygląda. Dobra, ocena parku musi się utrzymać, goście w parku też. Ilość gości w parku też musi się utrzymać. Dobra, myślę, że to powinno się udać naprawdę bez żadnego trudu. No szybciej się niestety nie da. Musimy jechać na takiej, a nie innej prędkości, na największej. Myślę, że to się powinno naprawdę udać. Możemy sobie coś w sumie wybudować, bo no, czas nas <laughs> jakoś tutaj... Czas. Właściwie nic nas tutaj nie goni. Można naprawdę w tej chwili wydać te 13 milionów i tak to nie spowoduje żadnej zmiany. No, pokaziki miksowania cały czas się odpalają, tutaj nie ma problemu żadnych z utrzymaniem. Widzę, że niezawodność mi spadła. No byle ta ocena tutaj też i razem z tym nie spadła, bo wtedy będzie naprawdę źle. Okej. Zatem co my tutaj mamy? Widzicie, to jest ta ikonka, o której wcześniej wspominałem. Takie coś oznacza, że to jest zawartość z dodatku. Ta akurat mówi, że właśnie to jest zawartość z dodatku Wodne Szaleństwa. Czy Wodne Szaleństwo. Tak więc to jest właśnie to. No ale to i tak jest dostępne w podstawce. Oczywiście jeśli mamy zainstalowany dodatek. To jest ikonka dotycząca drugiego dodatku, czyli dodatku Dzikiej Jazdy. Okej, ale przejrzyjmy sobie, co tutaj jest. Zwariowany golf, cyrk. W każdym scenariuszu inne rzeczy mamy na starcie, to jest oczywiste. Tutaj właśnie mamy takie, a nie inne.
No nie, tych atrakcji nigdy jakoś nie lubiłem, wam powiem. Znaczy, nie lubiłem, nie lubiłem. Tworzenie jest takie dosyć nudne. No, ale fakt faktem, że też raczej ludzie jak wielce chętnie nie chcą z tego korzystać. Ocena parku, już myślałem, że mi spadła. Liczba gości w parku, widzę, że mi spada. Dobra, wybudujmy coś nowego, bo zaraz mogę się tutaj naprawdę z ręką w nocniku obudzić i będziemy <laughs> musieli przedłużyć wtedy ten odcinek mocno. Coś takiego naprawdę bardzo prostego. Tutaj widzę, że nie bez powodu ten obszar, na którym gramy, jest taki malutki, bo naprawdę <laughs> ciężko byłoby, masakrycznie ciężko było, aby po prostu go zająć w całości, gdyby on był jeszcze większy. Dobra. Otwieramy. Cenę wstępu tam też wiadomo, troszeczkę zwiększymy. No i mam nadzieję, że mi nie spadnie ta ilość gości. Pięknie, jeszcze nam wzrosła. Niepotrzebnie może nawet. No ale dobra, żeby było bezpiecznie, to damy jakieś kupony na darmowe atrakcje. A niech będzie to. Żeby po prostu się nie okazało, że jednak no tutaj gdy będzie dzień do upływu tych 4 miesięcy, to że mi jeden gość gdzieś sobie pójdzie i będę miał 599, więc lepiej jednak chyba w to zainwestować. No i tutaj czuć się bezpiecznie, jeśli chodzi o to właśnie. No dobra, słuchajcie, zaraz myślę, że te 4 miesiące upłyną, już mamy kwiecień, tak jest, upłynęły te 4 miesiące, jestem prawdziwym potentatem. Dostępny jest nowy projekt kolejki, to jest wiadomo sprawa, która tutaj zawsze jest w rollercoasterze. No i słuchajcie, czasu tutaj na ten odcinek już w sumie więcej nie chcę poświęcać, tak więc zapraszam Was na kolejny. Mam nadzieję, że naprawdę tutaj też będzie ciekawie w tym dodatku. Trochę inaczej widzicie, to się tutaj prezentuje, mamy te wyzwania, naprawdę one myślę, że mogą nam mocno urozmaicić rozgrywkę. Tak więc teraz już Wam dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam Was na kolejny odcinek. Z mojej strony to wszystko, cześć!